Dzień dobry, dzisiaj w studio wpolityce.pl Grzegorz Kostrzewa-Zorbas, publicysta tygodnika W sieci. Dzień dobry.
Witam.
Chciałbym naszą rozmowę rozpocząć od pytania dotyczącego postrzegania Polski w świecie. Martin Schulz już po raz drugi w ciągu kilku dni straszy zamachem stanu w Polsce, zamachem na demokrację. Czy jest przyjęte, żeby polityk pochodzący z innego kraju odnosił się do sytuacji wewnętrznej w innym kraju?
Jest przyjęte i jest powszechne w świecie. Trzeba liczyć się z tą cechą stosunków międzynarodowych i licząc się z nią podejmować aktywną grę. Stosunki międzynarodowe, więcej niż polityka międzynarodowa, to jest gra. Gra, w której można dużo przegrać i dużo wygrać. Przy czym wygrywa się głównie dzięki tworzeniu koalicji. To mogą być sojusze trwałe, to mogą być koalicje doraźne, mogą być to koalicje zadaniowe. Nie mam na myśli wielkich i istniejących dziesiątki lat organizacji międzypaństwowych jak NATO. Te również, ale istnieje nieskończenie więcej różnych doraźnych koalicji stworzonych, aby na przykład przeprowadzić jakąś inicjatywę polityczną międzynarodową, jakiś własny pomysł, aby uzyskać udział innych krajów, a także aby tworzyć swój pozytywny wizerunek. I tu oprócz tworzenia koalicji drugie zadanie wynika dla Polski, w tym dla nowego rządu, nowego prezydenta, nowej większości parlamentarnej. Aktywna i umiejętna polityka informacyjna i polityka wizerunkowa. Chodzi nie tylko o informacje o tym, co się na bieżąco dzieje, ale też o kształtowanie wizerunku Polski na różne sposoby, wizerunków w świecie, zwłaszcza w Europie, zwłaszcza w gronie państw zachodnich, łącznie oczywiście ze Stanami Zjednoczonymi i Kanadą, ale także w całym świecie. Wiele państw o dojrzałej, opartej o duże doświadczenia, o dobre wykształcenie swoich kadr, wiele państw umiejętnych w tej grze prowadzi taką politykę bardzo aktywnie i często z bardzo dobrymi skutkami. Czego przykładem Niemcy, kraj, który kojarzy się wciąż w dużym stopniu z Trzecią Rzeszą, nazizmem, Auschwitzem, Hitlerem, a głębiej sięgając w historię z imperializmem, i wszczynaniem wojen. Ten kraj ma obecnie najlepszy wizerunek w świecie. To jest mierzone, są światowe badania opinii publicznej i Niemcy wygrywają między innymi z Francją, Kanadą, krajami, które tradycyjnie przodowały w tej rywalizacji o najlepszy wizerunek, wygrywają z bardzo aktywną i umiejętną Japonią, wygrywają trochę łatwiej ze Stanami Zjednoczonymi, które mają wielu wrogów. To, że Niemcy są na pierwszym miejscu najlepiej postrzeganych krajów świata, powinno dać do myślenia mocno i być impulsem do działania w nowym stylu dla Polski.
Ale wróćmy już do samego Martina Schulza i jego wypowiedzi. Czy reakcja rządzących, Ministerstwa Spraw Zagranicznych właśnie na te wypowiedzi stawiające pod lekkim znakiem zapytania demokrację w Polsce, czy ta reakcja jest słuszna?
Do pewnego stopnia jest słuszna. Trzeba zawsze zajmować stanowisko, trzeba zawsze odpierać zarzuty. Pozostawione bez odpowiedzi zaczynają się utrwalać i później jest trudniej się od nich uwolnić, bo pada argument typu: a dlaczego nie zaprzeczyliście, a dlaczego nie zaprotestowaliście wtedy, a wtedy, na przykład rok temu czy 5 lat temu. Zatem to dobrze, że polskie władze zawsze odpierają takie zarzuty, ale czy styl tego odparcia jest zawsze dobry? Czy to, co Polska wypowiada przy okazji zaprzeczania zarzutom, jest zawsze trafne, to osobna kwestia.
Chciałbym, żebyśmy zostawili trochę sprawy polskie na boku. Kończy się rok 2015, który na arenie międzynarodowej chyba toczył się głównie, to były wielkie interesy wielkich państw na czele ze Stanami Zjednoczonymi i konflikt w Syrii, który de facto rozlewa się na Europę. Czy możemy się spodziewać, że ten rok 2016 będzie równie niebezpieczny dla nas, Europejczyków, w związku z napływem imigrantów z tamtej części świata?
Bardziej niebezpieczny będzie. Niestety mam taki profesjonalny obowiązek ostrzec przed tym i mimo że się zbliżają rozmaite święta, w tym świętowanie Nowego Roku, to niestety nie można wpaść w optymizm. Żaden wielki problem międzynarodowy nie został rozwiązany w 2015 roku, nawet nie przygotowano jego rozwiązania. W przypadku wojny w Syrii nie jest przygotowaniem rozwiązania uchwała Rady Bezpieczeństwa ONZ niedawna, mimo że zapadła jednomyślnie. Właśnie dlatego zapadła jednomyślnie, że jest gładka i pusta i nie będzie mieć żadnych widocznych, istotnych skutków. Może będzie mieć widoczne, ale pozorne, nie będzie mieć istotnych skutków.
Nierozwiązane konflikty, których nawet rozwiązania nie przygotowano wstępnie, będą się rozpalać i nie jeden kocioł wybuchnie.
Proszę powiedzieć, jak Polska powinna reagować na politykę europejską czy politykę Unii Europejskiej w sprawie uchodźców? Pana zdaniem.
Polska powinna tworzyć koalicję na rzecz dobrego rozwiązania, korzystnego dla praw i interesów naszych polskich, ale także koalicjantów. Polska robi to do pewnego stopnia, ale należy zrobić dużo więcej, dużo lepiej zorganizować tę koalicję, nadać jej większą spójność. Co do jej rozmiarów, to nie mogą być tylko państwa wyszehradzkie. 4 państwa wyszehradzkie to jest niewiele więcej niż sama Polska. Nie stanowią na przykład mniejszości blokującej przy żadnej formule głosowań w Unii Europejskiej. Ich potencjał gospodarczy, wojskowy czy inny jest nikły w całej Unii i niewiele wznosi się ponad potencjał samej Polski. Trzeba albo uzyskać dużo większą liczbę koalicjantów, albo jakichś bardzo silnych koalicjantów i temu służyłaby na przykład bliższa współpraca w tej dziedzinie z Wielką Brytanią. Jeżeli Wielka Brytania bardzo czegoś nie chce w Unii Europejskiej, to takie coś nie ma miejsca. W Wielkiej Brytanii nie da się zmusić do przyjmowania niekorzystnych rozwiązań, a zwłaszcza teraz, gdy Brytyjczycy grożą wyjściem z Unii, co byłoby wielkim ciosem, klęską, choć jeszcze nie pełnym rozpadem. A jakie powinno być to rozwiązanie? Musi spełniać wiele warunków, w tym taki, o którym stosunkowo rzadko się mówi, a on jest chyba najważniejszy. Otóż powinna być uwzględniona specyfika poszczególnych krajów, różnice kulturowe, różnice gospodarcze, różnice klimatyczne i inne. To nie jest tak, jak w przypadku algorytmu podziału kwot uchodźców, który został wymyślony najpierw w Niemczech na potrzeby niemieckich landów. W Polsce jest za mała świadomość tego faktu, skąd się algorytm unijny teraz wziął. To jest przeniesienie niemieckiego wzoru wymyślonego, gdy rodziła się Republika Federalna Niemiec, Niemcy Zachodnie przed pół wiekiem w przybliżeniu. I wtedy uchodźców napływających masowo do Niemiec postanowiono rozdzielać pomiędzy landy sprawiedliwie, według kilku obiektywnych kryteriów. Wśród nich nie było kryterium kulturowego i w ogóle nie było żadnych kryteriów innych niż ekonomiczne i trochę demograficzne. Polska powinna znaleźć koalicjantów, aby razem zbiorowo, koniecznie zbiorowo, a nie jak jakiś samotny szeryf potrząsający groźbą weta, jak koltem, lecz w jak najszerszej koalicji powinna to powiedzieć. Unia Europejska to nie jest Republika Federalna Niemiec. Różnice są fundamentalne i te różnice nie pozwalają wszędzie kierować uchodźców podobnymi strumieniami, a poza tym uchodźcy wcale nie chcą zamieszkiwać nawet na chwilę w państwach Europy Środkowo-Wschodniej, a przez państwa Europy Południowo-Wschodniej przechodzą czy przejeżdżają tylko dlatego, że muszą, że to jest jakby z ich punktu widzenia brama wjazdowa. Podsumowując, argumenty kulturowe, argumenty cywilizacyjne, argumenty ekonomiczne, ale głębsze niż tylko kilka wskaźników typu poziom bezrobocia. Ostry kontrast pomiędzy Unią Europejską jako całością a państwami narodowymi i dla całej tej argumentacji stworzenie jak najszerszej koalicji.
No właśnie, kilka razy wspomniał Pan o koalicji. Mnie się przypomniał jeden z wywiadów, którego udzielił Viktor Orban, premier Węgier, który na pytanie o to, jak skomentowałby to, że Polska i jej nowy rząd będą aspirować do tego, by być lokalnym liderem, odpowiedział nareszcie. Czy ta koalicja państw Europy Środkowo-Wschodniej może rzeczywiście powstać w oparciu o Polskę jako regionalnego lidera?
Im bardziej się chce zostać przywódcą, tym mniej należy o tym mówić, a najlepiej wcale. Jeżeli jakieś państwo wstępuje na mównicę, na scenie międzynarodowej i mówi: ja chcę zostać przywódcą, to nie zostanie. Bywają od tego bardzo rzadkie wyjątki albo narzucania siłą przywództwa. Wtedy to już nie jest przywództwo, lecz dyktatura budząca opór i obalana. Albo czasem się to udaje supermocarstwom, jak na przykład Stanom Zjednoczonym, które mówiły podczas zimnej wojny: my jesteśmy przywódcami wolnego świata. Ale też to właśnie Stany Zjednoczone reprezentowały u szczytu zimnej wojny, dokładniej u szczytu tej argumentacji w latach 1950. Na przykład, gdy jeszcze żył Stalin, zwłaszcza wtedy, Stany Zjednoczone reprezentowały połowę potencjału gospodarczego całego Zachodu, a jakieś 80% albo więcej potencjału wojskowego. Polska nie jest supermocarstwem i w przewidywalnej przyszłości nie będzie. Polska nie powinna sama mówić o tym, że chce być przywódcą. Oczywiście mogą to robić publicyści, mogą to robić analitycy, mogą to robić dziennikarze, mogą wszelkich mediów. Mogą to robić wszyscy Polacy, ale nie mogą robić tego władze polskie, zwłaszcza gdy przemawiają do zagranicy. W takim przypadku należy mówić o wspólnych interesach, o wspólnych celach i dążeniach i nie ograniczać się geograficznie. Nie należy narzucać sobie żadnych dogmatów, na przykład, że Międzymorze musimy koniecznie zbudować silne pod naszym przywództwem, a kraje nienależące do Międzymorza już nas nie interesują. Są jakoś gorsze, peryferyjne, nie należą do tych dobrze urodzonych, że tak powiem. Powinno być dokładnie odwrotnie. W Unii Europejskiej każdy sojusznik jest cenny, jeżeli przekonamy go do wspólnych interesów i wspólnych celów. To może być Wielka Brytania w jakimś ograniczonym zakresie, czy wielu ograniczonych zakresach, niekoniecznie we wszystkim. Czasem to może być Finlandia, czasem to może być Portugalia albo Grecja i Cypr. Czasem to mogą być Niemcy i Francja, bo dlaczego nie? I w przypadku spraw imigrantów to akurat Niemcy mają odwrotne stanowisko od polskiego, natomiast bardzo wiele innych państw ma nie tylko Międzymorza, ma podobne albo wkrótce będzie mieć, ewoluuje w tym kierunku. I koalicja za rozsądną polityką w sprawie migrantów, w tym za uwzględnianiem różnic kulturowych i innych między państwami członkowskimi Unii, to jest coś, do czego możemy prawdopodobnie wkrótce zjednać niektóre państwa, nawet Europy Północno-Zachodniej, dotąd, w tym Szwecję między innymi, które dotąd były hurra optymistycznie i lekkomyślnie otwarte, a teraz wpadły w głęboki kryzys przeciążenia i ostro zmieniają stanowisko.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Naszym gościem był specjalista od spraw międzynarodowych, publicysta tygodnika W sieci Grzegorz Kostrzewa-Zorbas. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.